Hejka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam Park Jurajski w Krasiejowie, tak więc zapraszam Was do oglądania. Tak więc znajdujemy się przy samym wejściu i takim placu głównym, gdzie możecie kupić na przykład sobie pamiątki i różne rzeczy, a teraz kierujemy się w stronę zwiedzania. A więc teraz idziemy wzdłuż budynku tunelu czasu, z którego filmik pokazaliśmy Wam wcześniej. Tak więc udało nam się już dostać do samego parku i tutaj podziwiamy pierwsze dinozaury. Przez cały park idziemy sobie taką ścieżką, a tutaj widzimy tablicę z różnymi ciekawostkami.
Co to jest wczesny trias?
Jest to jedna z er, w której żyły dinozaury. I tak właśnie zaczynamy swoją podróż przez wczesny Trias i oglądamy sobie dinozaury tego czasu.
Jest zachowanie się
A tutaj taki mniej więcej widok, jak wygląda sobie park. A teraz przechodzimy przez środkowy Trias. Na sam początek spotykamy sobie jakieś wężopodobne dinozaury.
Lilia.
Następne są jakieś krokodyle podobne. A teraz czas na późny Trias.
Koronozaur.
I ogółem oglądamy sobie fajne gadzinki.
Dzirazaur. A to jest kampozaur. To jest isanozaur.
A tutaj mamy jakże łagodnego osobnika, którego możemy pogłaskać.
A to jest Lilienstern.
Jak widzicie, dotarliśmy sobie do pawilonu paleontologicznego Uniwersytetu Opolskiego, gdzie możemy oglądać sobie stałe ekspozycje. Ogółem spoko, tylko przydałaby mi się jakieś okulary albo lornetka.
Patrz, tam jest głowa dinozaura.
W końcu udało mi się szczęśliwie cokolwiek zauważyć i oglądamy sobie właśnie y, szkielety oraz najczęściej czaszki metopozaurów.
Potem idziemy.
Jak możemy zauważyć, poszukiwania wciąż trwają. Oczywiście w tle zagubionej Vanessy, która nie wie, co się dzieje na świecie. Tak więc sobie tutaj to wszystko wygląda. I dalej oglądamy dinozaury. A tutaj właśnie widzimy najbardziej znanego dinozaura, tutaj czyli Metopozaura. Z łacińskiego jest to Metoposaurus diagnosticus crasiejovensis i zawdzięcza on swoją nazwę właśnie temu miejscu, ponieważ go tutaj znaleziono po raz pierwszy.
Wolno karmić zwierząt. Na ile?
Ale one mają łb. Teraz przechodzimy do Jury. I na samym już początku możemy zobaczyć ładnie wyrzeźbiony teren. I tym razem coraz większe dinozaury. Pog najlepszy dinozaur, jakiego widziałam.
Stegozaur.
A teraz idziemy sobie do takiego fajnego, dużego dinozaura.
Olias? Jak? Am. Patrzcie!
Jak widzicie, jest on naprawdę wielki. A tu możemy usłyszeć sobie ryk dinozaurów.
Tam za...
A tutaj mamy kilka egzemplarzy potwierdzających, że przodkiem kury był dinozaur. Tu na przykład widzimy sobie randomowe połączenie wszystkich zwierząt, jakich się dało. No i oczywiście jakiś skrzydlaty, którego nazwy już nie przeczytam. Na samym końcu możemy sobie zobaczyć zagrodę z muflonami. No i tutaj kończy się nasz odcinek, więc pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i lajka. No i pa pa!